Witajmy dzisiaj w Muzeum Polska Polskiego. Dzisiaj pan nas oprowadzi po muzeum.
Muzeum Wojska jak co roku przygotowało bardzo bogatą ofertę na ferie zimowe dla młodzieży, dla dzieci od 6 do 12 lat. Mamy zajęcia na naszej nowej wystawie czasowej na wojskowym atelier, gdzie dzieci mogą zrobić sobie zdjęcia, zapoznać się z tym, jak wyglądały fotografie w okresie międzywojennym, jak fotografowali się żołnierze w okresie międzywojennym oraz na czym polegało tak naprawdę życie żołnierzy poza służbą, poza jednostką. O tym opowiadają zajęcia po służbie.
Mogliśmy robić różne albumy. I że mogliśmy znajdywać różne rzeczy i pistolety.
Przekonaliśmy się, że warto naprawdę, że to nie są jakieś miejsca nudne, czy no, że dzieci nie mają co tu robić, tylko jak widać bardzo ciekawie tutaj panie prowadzą zajęcia, dzieci są zainteresowane. No także bardzo pozytywnie <laughs> całą tą wycieczkę odbieramy.
Ja bym chciał zobaczyć pistolety.
tylko Ja też pistolety, jakieś ubrania żołnierzy na przykład.
A ja chcę zobaczyć bomby.
A ja czołgi. DMD.
Ja bym chciał zobaczyć czołgi, pistolety i armaty.
A ja bym chciał wszystko zobaczyć.
Ja chcę zobaczyć też wszystko i też zbroje rycerskie, bo tu są.
Mamy bardzo ciekawe zajęcia także ruchowe, które nazywają się średniowieczni architekci. Na zajęciach tych poruszamy tematykę średniowieczną, budujemy zamki, zarówno takie większe, jak i mniejsze, rozumiem to przez klocki kobi oraz przez steropianowe cegły. Dzieci przebierają się za rycerzy, dokonujemy takich ceremonii jak pasowanie na rycerza, opowiadamy o całej ceremoniale rycerskim, prawda, o kodeksie rycerskim, o tym, jak rycerz powinien się zachowywać, prawda.
Budowaliśmy zamki. Jeszcze robiliśmy takie czołgi i robiliśmy i Antek robi teraz wiedzę.
Nasza oferta przewidziana jest dla grup zorganizowanych do 30 osób. Oczywiście wcześniejsze zapisy są jak najbardziej tutaj cenione przez nas, z tego względu, żeby po prostu organizacyjnie to wszystko ogarnąć, bo mamy bardzo duże zainteresowanie i po prostu, żeby tak zorganizować dla młodzieży czas.
I są pistolety i miecz.
I pistolety. Dla mnie najbardziej broń się podoba minigun i bazuka.
Jeśli ktoś przyjdzie z dzieckiem do naszego muzeum, jak najbardziej może zwiedzić wszystkie wystawy. Może oczywiście poprosić naszych pracowników o opowiedzeniu poszczególnych tutaj sal, prawda, co się tutaj znajduje, co te sale tak naprawdę reprezentują, o czym one opowiadają. I w każdą sobotę mamy wstęp bezpłatny na zwiedzanie naszego muzeum.